Jako pierwszą masę zrobimy sobie coś, co jest super proste. Mam nadzieję, że każdy z Was ma w domu kaszę manną. Dzisiaj ją wykorzystamy do tego, żeby zrobić coś, co w zrobieniu nie jest skomplikowane, ale za to jest bardzo przyjemne w dotyku, co świetnie wpływa na sensorykę. Kosz też gdzieś miałam. Mhm. Ja na razie zdejmę rękawiczki, bo bardzo nie lubię w nich pracować. Wolę dotykać swoimi dłońmi. Co jest dla mnie istotne, kiedy robię jakąkolwiek masę? Staram się nie odmierzać. Robię to na oko. I mam nadzieję, że Wy też będziecie się tym bawić, bo uważam, że nie ma sensu odmierzać dokładnych ilości, że to ma być konkretnie jedna szklanka. Mniej więcej trzeba zachować proporcje, ale dla jednego masa, która będzie bardziej twarda, będzie bardziej przyjemna do zabawy. Inni wolą bardziej miękkie, jeszcze inni takie glutowate, ciągnące się. Więc fajnie zrobić sobie masę, która dla każdego będzie idealna. Ważne, żebyście Wy zrobili taką, która Wam będzie podobała się najbardziej. Kasza manna, zwykle jedzona przez dzieci. Z cukrem my dzisiaj robimy bez cukru. Odmierzę to szklanką, ale tylko umownie, żeby nie przesypać. Pewnie w trakcie będę dodawała um, różnych, um, różnych proporcji, jeszcze więcej wody, więcej kaszy. Powiedzmy, że szklanka kaszy mannej. Do tego potrzebny jest nam już tylko wrzątek. E, ja już mam w swoim czajniku wodę zagotowaną przed chwilą. Musi być gorąca, żeby ta kasza manna się e, fajnie skleiła. Wody dajemy mało. Lepiej ją dodawać powolutku, żeby nie przelać. I tu nam się przydaje ta łyżka. Ale bez łyżki ciężko byłoby na początku tą gorącą masę wyrobić. Ja ją na razie robię bez koloru. Za chwilę, jak zrobimy masę podstawową, będzie można ją sobie dodatkowo zabarwić. O. Tu trzeba ostrożnie, dlatego że masa jest na początku bardzo ciepła. Tak wygląda klejąca ręka. Wszystko wyrabiamy tak jak ciasto, czyli delikatnie, tak żeby wszystkie składniki się połączyły. Zachowuje się jak, jak um, plastelina, bo może bardziej jak ciastolina. Minuta pracy, a zabawy z tego jest bardzo dużo. Ta masa, jak się ją zostawi na jakiś czas, ulepione z niej figurki, to one się zrobią bardzo twarde. Będzie je sobie można gdzieś później położyć. Masa się niestety nie nadaje do wielokrotnego użytku, będzie nam się wysuszała.
Uważam, że moja ma konsystencję idealną, taką jak lubię, czyli trochę się klei, ale nie za bardzo, nie zostaje na rękach. To, co zostało, to z poprzedniego mieszania. Można ją sobie... O, stawiam teraz miskę, bo w misce też nie lubię tego robić. Wolę to zrobić na stole. To możecie to zrobić nawet na podłodze. Jeśli macie jakąś folię, bo szkoda Wam podłogi, to ją rozłóżcie. Jeśli nie, to nic się nie będzie działo. Zachowuje się jak ciasto po prostu. Można go sobie teraz fajnie podzielić na mniejsze kawałki. Ja w tych małych butelkach, które tutaj mam z wodą, wymieszam sobie już różne kolory tego mojego barwnika. Jeśli teraz mokrą ręką dam radę odkręcić, tak. Tak jak powiedziałam, te moje barwniki są bardzo wydajne, więc nakładam je końcówką łyżki, bo wystarczy dosłownie odrobina. Przy okazji jest też fajny efekt, bo to będzie za chwilę spływało w dół. Tu mam taki oszukany barwnik, który wygląda jak pomarańczowy, ale wcale pomarańczowy nie jest, bo jest zielony. Ten zabieram, bo bardzo lubię zahaczać o różne rzeczy rękami. Później jest mała katastrofa, nie ta zakrętka. Zielony już mamy gotowy. Barwniki spożywcze są o tyle fajne, że jeśli macie małe dziecko, które ma tendencję do wkładania wszystkiego do buzi, to w przypadku barwienia czegokolwiek barwnikami spożywczymi nie szkodzi, jeśli to zje, wszystko się do jedzenia nadaje. Teraz trzeba trochę uważać, żeby nam się ta masa przez dodanie wody z barwnikiem nie zrobiła za rzadka, więc ja sobie naleję na łyżkę. Zaraz zobaczymy, jak to się zafarbuje. A będę musiała chyba jednak jeszcze dodać trochę kaszy. Tą wodę do barwników mam już zimną. No nie musi być wcale gorąca. I jak z każdym ciastem, jak się za bardzo klei, trzeba dosypać. Zrobił się tylko lekko zielony, więc myślę, że trzeba zmienić zasadę i najwyżej pobrudzę sobie te ręce. Trudno. Zagnieciemy od razu z barwnikiem. Wtedy kolor będzie fajniejszy. Mam nadzieję. Będzie nam wychodził takimi falami. O, o tym mówiłam właśnie. Tak się dzieje z barwnikami spożywczymi. Weźmiemy jeszcze troszkę.
Właściwie daje nam to dodatkowy efekt, którego nie zaplanowałam, czyli takiego marmurkowania masy. Ona będzie nierówno pofarbowana. Zieloną już mamy, później te wszystkie masy możecie ze sobą pomieszać. Dodamy teraz pomarańczowej, bo taki jeszcze nie mam. A co? Zagnieciemy z pomarańczową. Przydałaby mi się taka maszyna do zagniatania. Teraz będę miała pomarańczowo-zieloną, bo na ręku już była wcześniej zielona farba. Pomarańczową zostawię tak, ale mam jeszcze, jaką mam jeszcze? Niebieską mam jeszcze. Niebieska jest moją ulubioną, ale muszę powiedzieć, że zostawia największe ślady. Najdłużej. Takie właśnie. Że jak się pracuje w dziale edukacji, w muzeum, czy gdziekolwiek indziej, to się wygląda właśnie tak po pracy. Więc jak zobaczycie kiedyś na ulicy człowieka, który jest cały w farbie albo ma ręce, które wyglądają podobnie do moich teraz, to możecie w ciemno strzelać, że pracuje w muzeum. Odkleiło się. Trzy bardzo szybkie, bardzo proste masy. Super tanie przy okazji, bo kasza manna kosztuje grosze. Wodę macie w kranie. A barwniki, tak jak powiedziałam, możecie zrobić z wszystkiego. Jeśli nie chcecie barwić masy, to po prostu zostawcie ją taką, jaka jest naturalnie. Do zobaczenia w następnym odcinku.